Dzień dobry, witam serdecznie w Warszawskim Ogrodzie Zoologicznym. Jesteśmy przy wybiegu Hugo i Pelagii. To są nasze hipopotamy. Hugo jest niezwykłym partnerem Pelagii. Ma kilkanaście lat, a dokładnie 14. Niedawno swoje urodziny obchodził. Dostał przepiękny tort. A jak myślicie Państwo, z czego ten tort? No oczywiście z roślin, warzyw i odrobiny siana. No bo tak naprawdę hipopotamy głównie żywią się warzywami, w ogrodach zoologicznych, warzywami, sianem, trawą. A na wolności, w naturze żywią się przede wszystkim trawą. Tej trawy zjadają ogromne ilości. Wyobraźcie sobie Państwo, że aż 60 kg. U nas w ogrodzie zoologicznym dostają około 50 i do tego warzywa przeróżne. Hipopotamy żyją bardzo długo, aż 60 lat. Pelagia tak naprawdę dożywa już tego wieku, wiecie, ma 3 razy więcej niż Hugo, czyli jest grubo po 40. Dlatego Hugo, chociaż jest naprawdę w sile wieku i mógłby mieć naprawdę dużo dzieci, to niestety nie doczeka się tych dzieci, no bo Pelagia już swoje dzieci urodziła, rodziła je w różnych krajach Europy. Była ostatnio w Wiedniu, skąd do nas trafiła, no ale już teraz na pewno, o właśnie, wyskok obserwowaliśmy i to był Hugo, bo Pelagia nie ma już na to siły, na takie wyskoki. Mamy nadzieję, że kiedyś doczeka się partnerki, z którą stworzą rewelacyjną rodzinę. Teraz szaleje również z Pelagią. Czasami troszeczkę próbuję ją tak zmobilizować do różnych harców i zabaw, no ale Pelagia jak to Pelagia, nie ma na to sił, ale akceptuje go. Całkowicie go akceptuje, dlatego mogą być tutaj razem w tym basenie i się kąpać i też czasami bawić wspólnie. Bardzo się lubią. Czasami tak szaleją, szczególnie Hugo właśnie, że cały basen chodzi. No, mieliśmy tutaj taką próbkę tego, ale czasami jest dużo fajniej, aż tu woda pryska na boki. Gorąco zachęcam do wizyty w naszej hipopotamiarni. Hugo i Pelagia czekają tu na Was, uwielbiają zwiedzających. Zapraszamy!